Cześć, witam w najnowszym Joincie. Tym razem jointowozem przyjechaliśmy aż do Łodzi, gdzie odbywa się Międzynarodowy Festiwal Komiksu i Gier. Komiksy i gry w jednym miejscu. Sami rozumiecie, że tutaj kamery Jointa nie mogło zabraknąć. Jednak obiecuję, że w tym odcinku nie ograniczymy się do tematyki około komiksowo-growej. W tym odcinku powiemy także o tym, jakie psy sypiają w Hongkongu, a także porozmawiamy z pewnym filmowcem naprawdę światowego formatu. Nie jeden helikopter stanie wtedy w ogniu. Choć miejsce, w którym kręcimy ten odcinek, jest mocno komiksowe, to jednak pierwszy temat, który dla Was przygotowałem, jest bliższy raczej mocnemu kinu akcji. Od premiery Sleeping Dogs minęły już ładnych kilka tygodni, więc myślę, że możemy spokojnie poświęcić temu ciekawemu tytułowi parę chwil, bez obawy, że popsujemy komuś zabawę. Sleeping Dogs można by w największym skrócie określić jako sandboxową grę akcji, w której fabuła przenosi nas do jednego z ciekawszych azjatyckich miast, a mianowicie do Hongkongu. W grze wcielamy się w postać Wei Shena, policjanta działającego pod przykrywką i od środka rozmontowującego przestępczy półświatek Hongkongu. Swego czasu miałem okazję rozmawiać z Jeffem O'Connellem, jednym z głównych projektantów gry. Jeff powiedział mi wtedy, że Sleeping Dogs ma być swego rodzaju hołdem wobec hongkońskiego kina akcji. I rzeczywiście, filmowe inspiracje są tu liczne i dość wyraźne, a O'Connell jako najważniejszą wymienił Infernal Affairs. Dzieło przez wielu nazywane esencją hongkońskiego thrillera. Oś tego filmu stanowi rozgrywka tocząca się pomiędzy dwoma policjantami, przy czym jeden z nich, podobnie jak bohater gry, rozpracowuje mafię jako zakonspirowany agent. Drugi zaś odwrotnie, jest gangsterem pracującym wewnątrz policji.
New York Times raves it's dazzling, riveting, a blistering thriller.
Ten wyśmienity film został dosłownie parę lat później zaadaptowany przez Martina Scorsese, który na podstawie Infernal Affairs nakręcił Infiltrację. Został za nią nawet nagrodzony Oscarem. Co ciekawe, mówimy tu o wiernej adaptacji. Niektóre sceny czy dialogi są niemal identyczne jak w azjatyckim pierwowzorze.
Search you. Crime Lords.
Zresztą do podobnych, bezpośrednich nawiązań uciekli się także twórcy gry, którzy na przykład sparafrazowali scenę przysięgi otwierającą film Infernal Affairs.
屯門大興村皇宮大酒樓門口嗰檔泊車檔。
Brothers, from today forward, your lives will be forever changed.
一年內。
With our brotherhood comes duty. You will obey our Leader in all things.
Gra Sleeping Dogs bardzo interesująco wpisuje się w ten kontekst. Wymienione filmy mają jednak nad grą jedną istotną przewagę. W bardzo wiarygodny sposób pokazywały, jak łamie się psychika człowieka, który przez lata musi pracować w konspiracji, walczyć na dwa fronty, tocząc przy tym bardzo niebezpieczną grę, której stawką jest jego życie. Tymczasem w grze Wei Shen nie ma podobnych rozterek. Owszem, czasem męczą go koszmary, ale po przebudzeniu Wei beztrosko wraca do swojej działalności. Szkoda, silniejszy rys psychologiczny na pewno wzbogaciłby i tak ciekawą przecież fabułę Sleeping Dogs. Co ciekawe, filmowe inspiracje czy nawiązania w Sleeping Dogs nie kończą się na warstwie fabularnej. Jeden z twórców wyjawił w wywiadzie, że charakterystyczny system walki powstał w oparciu o tajski film Tom Yum Goong, na zachodzie znany raczej jako The Protector. I faktycznie coś w tym jest. Walka wręcz w Sleeping Dogs przypomina na przykład tę znaną z cyklu o Batmanie, jednak wyróżniają ją brutalne i finezyjne finishery. A tego w The Protector nie brakuje. Oczywiście na tym nie kończy się lista kulturowych nawiązań zawartych w grze. Już same ubrania, jakie może zakładać główny bohater, to fajne źródło smaczków. By wymienić chociażby żółty kombinezon Bruce'a Lee z Gry Śmierci. Poza tym znajdziecie tu nawiązania do takich produkcji jak Kung Fu Shao czy Full Time Killer. Fajnie, prawda? Podobnych atrakcji jest w grze sporo. Do tego wszystkiego należałoby dodać wreszcie miasto. Hongkong jest bowiem właściwym bohaterem gry. Warto dopowiedzieć, że twórcy nie pokusili się o wierne odtworzenie jakiejś zawrotnej liczby miejsc charakterystycznych dla Hongkongu, a bardziej skoncentrowali się na oddaniu wyjątkowej atmosfery miasta. Tak czy inaczej, to wszystko sprawia, że Sleeping Dogs jest grą bardzo wyrazistą, co pozwala przymknąć oko na jej niektóre niedostatki techniczne.
The Dragonhead will want to meet you. Looks like you're moving up in the world.
It's Raven.
Wreszcie, gdybym miał podsumować Sleeping Dogs, to powiedziałbym tak. Ten tytuł raczej grą roku nie zostanie, ale na pewno zapamiętamy go jako jedną z ciekawszych niespodzianek roku 2012. Dlatego jeśli macie ochotę na niezwykłego sandboxa osadzonego w niecodziennych klimatach, to twórcy Sleeping Dogs dostarczą wam przynajmniej kilku argumentów do tego, aby spędzić wiele godzin przed monitorem. Trudno wyobrazić sobie lepsze miejsce do kręcenia jointa niż festiwal komiksu i gier. Tutaj komiksy i gry przenikają się w sposób zupełnie dosłowny. W obrębie jednego festiwalu możemy tutaj spotkać się z kolorystami, rysownikami i scenarzystami komiksowymi, to z jednej strony, a z drugiej możemy wziąć udział w e-sportowych turniejach, popatrzeć na cosplayerów i wziąć udział w mnóstwie innych atrakcji. Jak więc widzicie, mamy tu całe mnóstwo najróżniejszych atrakcji. Postanowiłem więc zapytać organizatorów imprezy o to, dlaczego akurat na jednym festiwalu spotykają się gry i komiksy, a więc bądź co bądź formy kultury popularnej, które muszą raczej walczyć ze sobą o cenną uwagę widza. Dlaczego zamiast rywalizacji mamy tu raczej koegzystencję?
Gry i komiks, mimo to, że może nie wszyscy o tym wiedzą, ale one się mocno przenikają, chociażby z tego powodu, że wielu rysowników komiksowych czy scenarzystów pisze scenariusze też do gier komputerowych, wielu rysowników projektuje postaci do gier, tworzy tła i tego typu rzeczy, które jakby potem widać w grze, jakby dbają o stronę graficzną. Także to są te elementy. I oczywiście no jest myślę, że sporo gier, które powstały na podstawie komiksów, prawda? Mamy oczywiście te wszystkie gry związane z superbohaterami, prawda? Ale jest chociażby na przykład gra Trzynastka, która jest raz, że wygląda jak komiks, no jest zrobiona na podstawie komiksu. Także myślę, że to się troszkę są miejsca styczne między gier i komiksu.
Tak, stali widzowie Jointa chyba nie mają większych wątpliwości co do tego, że gry i komiksy znajdują dla siebie wiele punktów wspólnych i wzajemnie na siebie wpływają. Podobne pytanie o to, dlaczego akurat gry i komiksy zgodnie funkcjonują w ramach jednego wydarzenia, zadałem jednemu z około 100 twórców zaproszonych na festiwal. Moim rozmówcą był Cameron Stewart, znany artysta, który nie tylko stworzył mnóstwo komiksów z uniwersum DC oraz Marvela, lecz także odpowiadał za powstanie miniserii Assassin's Creed.
Though all of those things, comics, video games, fantasy movies, or they all attract their own really very loyal, very passionate fans.
Wszystkie te rzeczy, a więc komiksy, gry wideo, ale też filmy i literatura fantastyczna, wszystko to przyciąga bardzo lojalnych, zaangażowanych i oddanych odbiorców.
And even though it might not be the same thing, people are passionate about it because they come together and share the enthusiasm.
I nawet jeśli ludzie pasjonują się rzeczami odrobinę odmiennymi, to spotykają się w obrębie jednej imprezy i dzielą się swoim entuzjazmem.
And so I think that that kind of enthusiasm, whether it's for video games, whether it's for comics, whether it's for role-playing games, whatever, I think unifies people.
Niezależnie od tego, czy to entuzjazm dla komiksów, gier fabularnych, czy też gier wideo, to będzie on łączył ludzi.
I think it's infectious, and people are able to quickly, expand and take on those interests as their own.
Jest w tym coś bardzo zaraźliwego. W rezultacie możemy bardzo łatwo poznać zainteresowania innych pasjonatów i również stracić głowę dla nowego hobby.
Na koniec spójrzmy na to z nieco bardziej przyziemnej perspektywy. Organizatorom podobnych wydarzeń zawsze zależy na zgromadzeniu możliwie licznej publiki. Nic więc dziwnego, że sięgają po różnorodne atrakcje, by przyciągnąć możliwie wielu różnych zwiedzających. Nie ma w tym jednak żadnego zgrzytu, bo światy gier i komiksu są sobie naprawdę bliskie. Podsumuję to krótko. Jeśli w tym roku nie zajrzeliście na Festiwal Komiksu i Gier, to przemyślcie zajrzenie na przyszłoroczną edycję. Nas w każdym razie na pewno nie zabraknie. W zeszłym wydaniu Jointa naszym gościem specjalnym był Jordan Mechner. Jeśli ominęliście ten odcinek, to możecie go zawsze obejrzeć na naszej stronie internetowej. Tym razem też mam dla Was rozmówcę z najwyższej półki, a jest nim światowej sławy operator filmowy i reżyser Sławomir Idziak. Jego prawdopodobnie najgłośniejszym dziełem był Helikopter w ogniu. Za zdjęcia w tej produkcji Idziak był nominowany do Oscara za rok 2001. Ostatecznie rywalizację przegrał, jednak nie z pierwszym lepszym filmem. Statuetkę zgarnął wówczas Andrew Lesnie za zdjęcia w pierwszej części Władcy Pierścieni w reżyserii Petera Jacksona. Lista hitowych produkcji, przy których pracował Sławomir Idziak, nie kończy się jednak na Helikopterze w ogniu. Odpowiadał także za zdjęcia choćby w takiej produkcji jak Harry Potter i Zakon Feniksa, czy wcześniejszy o parę lat Król Artur z Keirą Knightley i Clive'em Owenem. Przy tych wszystkich superprodukcjach nie można zapominać o polskich filmach, przy których zdjęcia kręcił nasz rozmówca. A przecież Podwójne życie Weroniki czy krótki film o zabijaniu w reżyserii Krzysztofa Kieślowskiego to filmy, które z dzisiejszej perspektywy naprawdę trudno przecenić. Chociaż nasz dzisiejszy gość jest twórcą niewątpliwie wybitnym na gruncie kinematografii, to okazuje się, że do tego jego zainteresowania się nie ograniczają. Całkiem nieźle orientuje się w grach wideo i w najnowszych trendach komunikacyjnych. Najlepiej świadczy o tym Film Spring Open, projekt i portal społecznościowy powołany przez Sławomira Idziaka, mający być nowoczesnym narzędziem dla młodych filmowców. Nas jednak bardziej interesują przecież gry wideo. Dowiedzmy się zatem, czy według Sławomira Idziaka gry mają wpływ na kino i na to, jak obecnie tworzy się filmy.
Chociażby fakt, że tak gwałtownie rozwijają się gry komputerowe na świecie, że mnóstwo młodych ludzi siedzi przy ekranach swoich monitorów i są aktywnymi widzami, to znaczy współuczestniczą, że za chwileczkę ten rodzaj widowni będzie bardzo pożądany, a dla nich trzeba stworzyć nowe widowisko filmowe, widowisko interaktywne, widowisko, które pozwoli zarówno artyście, twórcy, jak i widzowi Zanurzyć się. Ta imersja jest koniecznością w współczesnym kontakcie między widzem i twórcą, bo już nikt nie chce uczestniczyć, nikt nie chce być biernym widzem. Wszyscy chcą mieć tą dozę uczestnictwa, współdzielenia się radością stworzenia.
Pójdźmy zatem dalej i zapytajmy, skoro według Sławomira Idziaka każdy z nas chce być współtwórcą, a nie biernym odbiorcą, to czy film podąży ścieżką interaktywności? Czy w takim razie gry wideo i kino będą sobie w przyszłości coraz bliższe?
To jest na pewno przyszłość kina i to będzie przyszłość, która będzie na pewno dynamicznie się rozwijała. Niewątpliwie podstawową platformą dystrybucyjną będzie internet, a tam już mamy te narzędzia, które umożliwiają to, żeby nie oglądać jednej nitki narracyjnej, możliwość cofania, możliwość przeskakiwania z jednej do drugiej nitki, możliwość w wypadku opowieści o na przykład parze małżeńskiej, o ich problemach, zarówno towarzyszenia jej, jak i jemu i przechodzenia, oglądać jej kłamstwa i jego kłamstwa, to wszystko jest możliwe już w tej chwili i na pewno coś takiego będzie powstawało. Już powstają gry komputerowe, które są właściwie już opowieściami fabularnymi. Coraz więcej jest tej części fabularnej, kontentu fabularnego w grach komputerowych. Zresztą te dwa światy się przenikają, no bo się przenika też interes finansowy. Film promuje pewien świat, pewien rodzaj bohatera i się natychmiast pojawia w grach komputerowych i odwrotnie. Powstają gry komputerowe, odnoszą sukces na rynku i one potem pojawiają się w wersji gier komputerowych. To niewątpliwie będzie się coraz bardziej zawężało, coraz bardziej te granice pomiędzy grą komputerową a widowiskiem filmowym, to oczywiście nie wiem, jak to nazwać w tej chwili, czy to będzie w dalszym ciągu nazwane filmem, czy film pozostanie przy narracji linearnej, tak jak jest w tej chwili, a to będzie jakaś inna nazwa. Tego nie wiem, ale niewątpliwie w tym kierunku świat będzie się poruszał.
Ciekaw jestem, czy zgadzacie się z naszym gościem. Ja osobiście uważam, że film pod wpływem gier wideo i interaktywności może wytworzyć nowe gatunki, nowe sposoby przykuwania naszej uwagi. Nie sądzę jednak, aby te stare formy miały obumrzeć. Jak będzie, czas pokaże. No i to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki za uwagę. W następnym wydaniu widzimy się za 2 tygodnie, 6 listopada, czyli we wtorek o 21:30.